Siemanko wszystkim na kanale Retro Moto. Z chęcią chcę Wam przedstawić oto Jawę najtańszą w Polsce bodajże. Tak mi się wydaje. Z dokumentami już jest zarejestrowana. A teraz Wam ją pokrótce pokażę, jak wygląda, co jest do zrobienia. Serdecznie zapraszam. Przejdziemy całą dookoła. Najgorszy temat, znaczy najgorszy, wyszło to po zakupie, że felga z przodu jest rozmiaru szesnaście cali. Powinna być osiemnastka, no już jest zamówiona, przyjdzie niedługo. Przedni błotnik chciałbym go uratować. Już go trochę potraktowałem takim środkiem, który zrzuca z farbę, bo nitrem ani niczym nie chciało pójść. Może go odratujemy i zostanie. Golenie są w ładnym stanie, niezniszczone. Przednie gumy także. Nie mamy klaksonu, który będzie trzeba uzupełnić. Chorągiewki udało się, jedną znaczy udało się zerwać tą farbę, która była pędzlem nałożona. Silnik ogólnie odpala. Nie wiem, w jakim stanie jest, ale ładnie chodzi. Postaramy się go, znaczy w kolejnym odcinku rozbierzemy cylindry, zobaczymy stan, jakim jest. Ma dosyć duży przebieg, to Wam później pokażę. Jeśli okaże się, że wszystko wygląda w miarę, to na razie będzie jeździł. Nie będziemy go, nie będę go remontował ani nic na razie. Zobaczymy. Zbiornik już dostałem od kumpla w lepszym stanie, <laughs> który był, bo też był pędzlem pomalowany. Boczek no w stanie agonalnym. Staram się znaleźć jakiś ładnym stanie, bo chcę ją zachować w takim stanie, jaka jest. Ma swoje mieć defekty, ale ma być w oryginalnym stanie. Ta wszystkie rdze, która jest, to będzie oczyszczona i zabezpieczona takim specjalnym preparatem od korozji. Takim fajnym, fajnym, nie będzie się pogłębiała ta korozja. Wydech, lewa strona do wymiany. Tą stopkę mam. Ta dźwignia zmiany biegów jest tutaj podkrzywiona, będziemy, będę ją prostował. Tylnia felga w ładnym stanie, nie ma jakiejś strasznej korozji do wyczyszczenia. Będzie ok. Kanapa, no niestety poszycie wygląda średnio, <laughs> będzie trzeba kupić drugie nowe. Kierunki z tyłu też dosyć słaby stan. Również zakupię nowe, te zamienniki niestety, ale błotniczek z tyłu ładny. Troszkę wykwitów ma, ale ma swoje lata. Korek też w spokim stanie. No, zegary przednie do wymiany, no bo są. No, no i przebieg pięćdziesiąt osiem tysięcy nalatane. To jak nie więcej. Obrotomierz jest uszkodzony. Wszystkie wskaźniki działają, ale instalacja raczej do wymiany. No. Tu już są przełączniki, jakieś zamienniki nowego typu. Ogólnie motocykl przyjechał z kraju, który teraz nikt go nie lubi. I pani aż w Wydziale Komunikacji powiedział, że jak to można z tego kraju motocykl kupić. No cóż, mogłem i nie żałuję.
Druga strona, wydech w ładnym stanie, lepszym niż tamten lewej. Jakaś korozja, wiadomo. Ale wszystko całe. No i jedno żeberko jest w cylindrze urwane. To też zobaczyłem dopiero teraz. Gondola prezentuje się tak. Oryginalna naklejka jest zachowana, odblask, odblask. Porysowana, wiadomo. Wszystko przetrzemy papierem dwa tysiące i spolerujemy, ile się da. Błotnik, no, stan średni, ale też go jakoś zreanimujemy, ile się da. Fotel w wózku całkiem spoko, do wyczyszczenia, do wypicowania. Tylnia część też już w gorszym stanie, troszkę coś leżało na niej albo było włożone. Całokształt motocykla myślę, że nie najgorszy, jak za dwa tysiące siedemset z fakturą zakupu, także myślę, że spoko. W następnym odcinku będziemy rozbierać i Wam pokażę, co się dzieje w środku silnika, jak i cała reszta. Serdecznie dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, cześć.